Niespodziewana sytuacja przed tą tercją. 2,5 minuty przed końcem przerwy Nowotarżanie już byli gotowi tutaj na lodowisku, żeby wyjść. A więc nakręcony obydwie drużyny i jest bramka. Proszę Państwa, jest gol dla Szarotek i mamy remis 5-5, ależ emocje w Oświęcimiu. Zobaczmy na powtórkę. Tutaj znów niefrasobliwe zagranie Oświęcimian. Podanie przed bramkę i mamy gola wyrównującego. Bartłomiej Neupauer wyrównuje wynik tego spotkania. Kolejne dyskusje tutaj sędziowie rozmawiają.
Możemy to obejrzeć, czy nie? Te podanie, bo to chyba uwolnienie.
Protestują Oświęcimianie. Zdenerwowani hokeiści Unii.